No powinny dwie lecieć, no nie wiem. Kurde mać. Jaki bezsens. God damn it. Nie no, tak to już nie może być, no nie. No to jedziemy jedną tutaj. O tak, to już nie potrzeba kastki. Kastkę. I teraz trzeba było to zrobić jakoś tak kosmicznie i w ogóle. Że nawet zapomniałem jak. No tak, tak. Tutaj jedna. Że wiem, że jest dużo więcej sposobów <laughs> rozwiązania tej zagadki. Taki jest chyba najprostszy. Albo nie. To którego? Którym laserem to zrobić? O tak. Fuck yeah, ale ja jestem inteligentny. Albo nie. Co to ma być? No what the fucking nigga. God damn it. No, teraz jest lepiej. No co jest? Przecież kurde jest laser. No ja nie mogę. No i teraz nie ma jednego. No zaraz się zdenerwuję się zaraz. Albo zwyczajnie sobie tam pójdę. Tylko że którym laserem to zrobić? Ja nie mogę. Może tym? Albo nie. Tym powinien być tutaj. Chyba. Albo nie. God damn it. Może działa. Działa! Nie, kurde. No jać. God damn it. No to ten tutaj. Tamten trzeci będzie... No i skąd tamten trzeci wziąć? God damn it. Nie da się. To by trzeba zrobić w ogóle inaczej. Nie pamiętam, że to zrobiłem inaczej. Tutaj jedno. Jedno powinno działać. O właśnie, o to mi chodziło. Tutaj to jedno. A trzecie chyba będzie stamtąd działało.